Jezus był uchodźcą, prawda? Nie. Jak to? No spójrzmy na fakty z Ewangelii Świętego Mateusza. Ucieczka świętej rodziny do Egiptu to nie była migracja między państwami, to po prostu zmiana regionu w łonie tego samego Cesarstwa Rzymskiego. Nie było ani wiz, ani granic, ani azylu. To jakby ktoś dzisiaj uciekał z Teksasu do Kalifornii, żeby uniknąć więzienia. Tam jest inne prawo stanowe, no ale to jest ciągle ten sam kraj. Współczesny uchodźca to ktoś, kto opuszcza kraj pochodzenia najczęściej w wyniku wojny, prześladowań czy katastrofy. To nie był przypadek Jezusa. Nie pasuje do tej definicji ani pod względem prawnym, ani historycznym. Co więcej, w starożytności w ogóle nie było pojęcia uchodźca w naszym tego słowa znaczeniu. Zatem mówienie o tym, że Jezus był uchodźcą, jest czystym anachronizmem, ale i manipulacją niestety. Zatem jeśli jesteś biskupem, politykiem, aktywistą, czy w ogóle szukasz swoich poglądów w tej sprawie, to proszę, przynajmniej nie powtarzaj takich nonsensów. Nie róbmy z Jezusa zakładnika naszych sporów. Masz poglądy polityczne? Super, ale używaj uczciwych argumentów. Ewangelię zostaw w spokoju. Ewangelia nie potrzebuje ideologicznych skrótów. Zatem jeśli ktoś następnym razem postawi pytanie z tezą Jezus był uchodźcą, prawda? Powiedz nie, nie był.